Carving to jest sztuka rzeźbienia w warzywach i owocach. Najlepszym owocem jest arbuz, jest najbardziej wdzięczny, kolory te czerwony, biały, skórka zielona, to można fajnie to sobie dozować. Można sobie zrobić grafikę, delikatnie jakiś napis, twarz. Otwieram swoją skrzyneczkę, to moje serce, gdzie tam pokazuję zazwyczaj jeden nożyk. I jeden nożyk to jest akurat nożyk syjamski i tym wycinamy 90% naszych prac.
Jesteście w stanie wyrzeźbić wszystko we wszystkim?
Staramy się inspirować naszymi klientami, czyli pomysły ich staramy się przelać na warzywa i owoce. I myślę, że rzeczy trudne robimy od ręki, na rzeczy niemożliwe trzeba chwilę poczekać, tak jak w gastronomii. Najbardziej skomplikowane rzeźby to są ostatnio te nasze twarze, takie twarze, ale w 3D już typowo skrobane, to takie już nie takie tyle co wycinanie, tylko skrobanie. I to sobie jednak trzeba perfekcji, doświadczenia i mieć w miarę zmysł artystyczny. Najdłuższa rzeźba to jest w granicach 4-5 godzin, a nawet się zdarzyło jednego dnia akurat na motyw Halloween wyrzeźbiłem takiego akurat fajnego wampira i to jednak był prawie cały dzień. I to było jednak próby 2-3 na jednym arbuzie, potem kolejne były taka rzeczywista, czyli dobre 4 godziny wycinania już. Trzeba mieć naprawdę dobry wzrok do tych warzyw i owoców i ręce. I my trzymamy nożyk jak długopis. I niektórzy jak mówią tak jak by pisali, to my nie dość, że trzymamy jak nożyk i długopis, to jeszcze dodatkowo musimy wycinać. I to jest bardzo akurat bardzo ciężka praca wtedy już.